Przedstawiamy Państwu e, rodzeństwo. Mamy tutaj dwie suczki i pieska. To maleństwo tutaj... E, o, to jest sunia, z tego co pamiętam, tak? To jest sunia?
Tak, to jest suczka.
Suczka.
Piesek jest...
Piesek jest cały czarny. O Jezu, ktoś tu wchodzi, sio. Już. <laughs> E, to jest, to co podskakuje, to jest suczka. Obok niej jest piesek, tak? To jest piesek, ten cały czarny.
Tak, piesek. Piesek jest cały czarny.
I tutaj w kącie jest takie biedactwo przerażone. Sunia. Weźmiesz ją na chwileczkę na rączki, tak żeby było widać ją. <clears throat>
Nie bój się, laleczko, nie.
Ma takie białe plamki na pyszczku, przerażenie po prostu totalne. Zimno i trzeba je szybko wysłać do domu. To są pieski, które chyba nie będą duże, bo są, są dłuższe niż wyższe. Tak, mają krótkie nóżki. Śliczne. Potrzebują spokojnych, fajnych domów. Bo są troszeczkę wystraszone. Ale jak teraz pójdą do domku, mają chyba jakieś osiem dziewięć tygodni, podejrzewamy. To wszystko będzie z nimi dobrze. Zapraszamy. Józefów koło Legionowa.